Cześć, witam Cię serdecznie w serii materiałów wideo Po sukces z Rowińską. Po sukces z Rowińską to konkurs, który zorganizowałam w dwa tysiące dwudziestym roku dla swoich uczestników szkoleń, czytelników książek i też osób, które oglądają moje bezpłatne materiały, po to, aby opowiedzieli mi oni o tym, jakie sukcesy odnoszą z tymi materiałami. Dziś zapraszam Cię do kolejnego wideo, w którym bohaterka opowie o swojej drodze. Mam nadzieję, że będzie dla Ciebie ona inspirująca.
Po raz pierwszy na Kamilę Rowińską trafiłam chyba w dwa tysiące piętnastym roku i nie ukrywam, że nie była to miłość od pierwszego wejrzenia czy też usłyszenia. Odłożyłam ją na półkę i ponownie wróciłam do materiałów, jakie publikuję na początku dwa tysiące osiemnastego roku. I tak naprawdę każdy poniedziałek rozpoczynałam od Power Poniedziałków, które Kamila publikowała na swoim fanpage'u. Wiele mi to dało. Spędzałam czterdzieści pięć minut w autobusie dojeżdżając do pracy, więc czerp-, starałam się czerpać z tych materiałów jak najwięcej. W dwa tysiące osiemnastym roku zostałam też uczestniczką stacjonarnego szkolenia Kamili Rowińskiej Kobieta Niezależna i tak naprawdę od tego szkolenia wszystko się zaczęło. W drodze na szkolenie minęłam Kamilę jeszcze przed rozpoczęciem ca-, całego wydarzenia na korytarzu. Przywitałam ją słowami dzień dobry, ona w odpowiedzi szczerze się uśmiechnęła i powiedziała cześć. Serce łomotało mi jak przed pierwszą randką z wymarzonym chłopakiem. Nie ukrywam, że sama byłam zdziwiona swoją reakcją na, na to przelotne cześć z jej strony. Samo szkolenie istna petarda, sposób wypowiedzi, prezencja, przekazywana wiedza, sama historia Kamili powoduje, że wszystko jest spójne i bardzo wiarygodne. Podjęłam wówczas decyzję, że za rok wrócę ponownie na szkolenie Kobieta Niezależna i jeżeli będzie ponownie promocja na pakiet Master Business Training, to z pewnością z niego skorzystam. Na sam koniec szkolenia Kamila wspomniała również o mm, możliwości czy ostatnim dzwonku zapisania się do piątej edycji jej sportowego wyzwania. Nie bardzo wiedząc, z czym to się je i jakie są zasady, stwierdziłam, a co mi tam, zapiszę się. Ku swojemu wielkiemu zdziwieniu okazało się, że jestem jedną z czterdziestu ośmiu osób, które to wyzwanie skończyły, a startowało nas pięć tysięcy pięćset siedem osób, więc mogę szczerze powiedzieć, że jestem z siebie bardzo dumna. Byłam na kolacji z Kamilą, co było dla mnie ogromnym wydarzeniem. Kolejną rzeczą wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty i druga tura szkolenia Kobieta Niezależna. Ja w przedbiegach startowych w momencie, kiedy Kamila ogłosiła promocję na pakiet Mastera, Wierzcie mi, że mało nie pogubiłam szpilek biegnąc i będąc, żeby być jedną z tych czterdziestu osób, które załapią się na promocyjną cenę pakietu. I aktualnie jestem uczestniczką programu Master Business Training. To, co zmieniło się w moim życiu na przełomie tego okresu, w którym jestem z Kamilą Rowińską, z jej publikacjami, to przeczytałam wszystkie książki Kamili Rowińskiej. Na co dzień pracuję z dziennikiem coachingowym, który osobiście wnosi wiele dobrego w moje życie. Szczególnie odświeżanie co chwili, co chwilę celi, które stawiam sobie w obszarach swojego życia, powoduje, że po prostu te cele realizuję. Pracuję również z dziennikiem Kobiety Niezależnej, co pozwala na planowanie swojego dnia zarówno w sferze prywatnej, jak i zawodowej. Wybranie trzech rzeczy, które koniecznie musimy zrobić w danym dniu oraz jednej z tych trzech rzeczy z koniecznością zrobienia choćby skały srały, powoduje, że nie uciekają rzeczy, które są naprawdę istotne i konieczne do wykonania w natłoku dnia codziennego czy w natłoku zadań, jeśli chodzi o wykonywanie czynności zawodowych. Kolejną rzeczą jest to, że zmieniłam dział, pracuję na etacie w korporacji, wróciłam do swojej ukochanej sprzedaży. Dwa miesiące temu dostałam wypłatę życia, wypłatę marzeń i pakiet mastera zwrócił mi się w zasadzie wcześniej, aniżeli zdążyłam zakończyć wszystkie szkolenia i kursy, które są przewidziane w ramach tego pakietu. Jestem zadowolona z tej zmiany. Przesiadłam się z autobusu do auta. Kolejną rzeczą to zmotywowałam swojego wspaniałego i kochanego małżonka, który kręci teraz ten film, do tego, żeby <laughs> zarabiał na fotografii, czyli na swojej życiowej pasji. Ciężko było wcześniej wybić się mu z jego strefy komfortu, a teraz biznes mu się rozkręca i mam nadzieję, że z każdym dniem będzie coraz lepiej. Kolejną rzeczą, która udała mi się dzięki determinacji, jaką sobie gdzieś tam zbudowałam podczas pracy, obserwacji, słuchania Kamili Rowińskiej, jest to, że nauczyłam się pływać. Co prawda nie jest to jeszcze pływanie na miarę rzucenia się na środku oceanu, ale pierwsze wakacje w tym roku spędziłam z poziomu nie plaży i piachu, ale wody, z czego jestem dumna i naprawdę byłam pod wrażeniem raf, których, które mogłam obserwować właśnie pływając. Zaczęłam komunikować się asertywnie, przede wszystkim w pracy. Podpowiedziałam swojemu szefowi pewne rozwiązania, które po wprowadzeniu spowodowały, że całemu zespołowi, a również mi, żyje się po prostu lepiej, pracuje się wydajniej i każdy z nas jest bardziej zmotywowany. I mam kolejne cele, które chcę zrealizować w tym i w przyszłym roku, ambitne, wyznaczone, uważam, na wysokim szczeblu, ale na pewno takie, które przy podsumowaniu kolejnego roku będą na liście odhaczone jako zrobione.
Chciałam bardzo podziękować, Kamila, za to, że jesteś, za to, co robisz, za to, w jaki sposób swoją historią i swoją wiedzą motywujesz. I się rozczuliłam. <laughs> Nas wszystkie do działania. Dziękuję, że miałam możliwość trafić na Ciebie i na Twój zespół. Serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz za wszystko bardzo dziękuję.
Witam Cię ponownie. Mam nadzieję, że inspirująca historia spodobała się również Tobie, ponieważ ja byłam pod ogromnym wrażeniem. Wiem, że oczywiście każdy z nas odnosi inne sukcesy i na inną miarę, ale jeżeli te właśnie materiały, o których opowiadała nasza bohaterka, są dla Ciebie inspirujące i interesujące, to ich lista znajduje się teraz w opisie do tego odcinka wideo. Skorzystaj również i rozwijaj się oczywiście na miarę swoich możliwości i realizuj swoje marzenia. Do zobaczenia.